Sklep motoryzacyjny Karbownik. Części i akcesoria. Zapraszamy do naszego stacjonarnego punktu sprzedaży oraz serwisu. Wodzisław Śląski, Jastrzębska sto dziewięćdziesiąt dwa.
Mijamy się, może to właśnie ty, tylko dlaczego wciąż mamy osobno iść?
Dawaj na ring, dawaj na ring, zaraz cię zniszczę, zaraz cię zniszczę.
Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, może jednak ja.
Dorwała nas psy, policja, w nawiasie oczywiście. No i jeden zaprosił do karety, suki, yy, radiowozu. Weszłem na miejscu, to była kwestia dziesięciu sekund. Obił mnie jak psa.
Znów dziś przeszła obok mnie. Nie istnieje dla niej, chociaż wie.
Pach, jebnie! A, ale urwał! Ale to było dobre!
Dobra, leszcze, który zajumał mój dezodorant? A kto chciałby cię wąchać? A kto chciałby cię wąchać? Cięta riposta. Milcz, cieniasie. Dan, zjedz Snickersa. Po co? Bo jak jesteś głodny, to zaczynasz strasznie gwiazdorzyć. Lepiej? Lepiej.
Tańczymy labado, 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 tańczymy labado małego walczyka. Tańczą go starszaki, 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 tańczą go starszaki i małe zuchy też.
Ciemno już zgasły wszystkie światła, ciemno już noc nadchodzi głucha.
Za ten papieros tuż po i ten szampan tuż przed.
Wypatrzyłeś ten sweter w jakimś nowym katalogu mody?
Dostałem go w prezencie.
A może do końca nie wiesz, co na siebie założyłeś? Albo czujesz, że się wygłupiłeś, ale teraz nie chcesz się do tego przyznać.
Nie wiem, co do mnie mówisz, człowieku.
Jestem hardcorem.
Fastum wnika i ból znika. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Biegać, skakać, latać, pływać, w tańcu, w ruchu wypoczywać.
A kto widział dziób dziuba, jak wygląda dziób dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut?
Coś mnie tu nie pasuje, coś mnie tu nie pasuje, coś nie pasuje.
Ty na wrocie, na hołdzie. Mhm, aha.
I myju, myju tu, i pucu, pucu tam. Ma ciałko być na glanc.
Mamo!
Dzień dobry, czy ja zastałem Ewelinkę?
Tak, a kto mówi?
Jak to kto narzeczony?
Ratunku, bije!
King Bruce Lee, karate mistrz!
Wracaj miły, kochaj mnie, bo mi się już płakać chce. Moje serce wciąż do ciebie drży. Pocałuj mnie, mój kochany.
Nie pomalujesz. Nie? To amelinium.
Mam dryg do gry, drybluję jak Totti, waleczny jak Szkoci, sprawdź to, co ci szkodzi. Podziw wzbudzam kolejną bramką, biegnę flanką jak Blanco, szeroko jak na Camp Nou.
Pięć po dwunastej, więc pora już wstać. Dzień mocno chwycić, nim on złapie mnie.
Zabiliśmy ją? Nie.
Jezu, to znowu się stało, zakochałem się, aż mnie coś zabolało. Tylko z daleka jej ciało, a sam widok to dla mnie za mało. Ona uśmiecha się do mnie, ale czy myśli o mnie? Kocham cię moimi myślami, całymi dniami i nocami z tobą wiążę swe nadzieje, a miłość, miłość nas rozgrzeje.